Idziemy sobie tutaj na te wiatraczki, te dwa, te szóstka i siódemka w Klimkówce. Bo to już drugi raz one. O, tam piątka zaprzerwowuje. Czwórka też dopiero zaprzerwowała. Ale były, a my jesteśmy już pod siódemką. Tam jest numer. Tam jest tabliczka, ale tam zaraz pytamy. To nie jest takie z przyzwajem czy coś jak na Ambunusie. Ale na Ambunusie już nie ma chyba tej tabliczki, bo jej teraz my tam byli, to ja jej już nie widziałem. No i dojeżdżamy do siódemki. O, a zaraz sobie
Z tamtej strony, jak my jechali, to gdzie bym wyjechała? Tej górki, nie?
No, tam po trawie nie otrzyma.
Tam do niego pójść. To będę uważał. Idziemy do siódemki. Ja nic nie widzę. Bo razi mnie. Słońce. 7. Siódemka się kręci. O, jak mogę powiedzieć, siódemka się kręci. Idziemy do siódemki. O. Siódemka się kręci. O. Numerem 92, 7, 7. Siódemka się kręci. Bo widać, kręci się siódemka. Szóstka się nie kręci. O. Jakiś system jest Repower. Ale to chyba Repower to też firma. Nie będę tam otwierał strona internetowa. 7, a siódemka się kręci. Jak mogę powiedzieć, bo widać. O, szóstka się rozkręca. A? Będzie tu. O, trochę ma taką wyższą niż wszystkie wiatraki. A dwójka też ma wysoką. Dwójka tam ma też ech. Zapraszam, jak żeście nie widzieli. Zapraszam na mój kanał. 7. Siódemka się kręci. O, siódemka się kręci. O, to jest podstawka. Tak co mówiłem w innych odcinkach o piątki, takiej czwóreczki, o tych pierwszy raz na wszystkich tych tam. Tu jest takie przyklejone. To jest ta podstawka. To się nadaje po prostu, żeby wiatrak stał. Bo jak widzicie, to jest takie przyklejone. Inaczej wiatrak by mógł stać. A tak to jest ubezpieczony. Siódemka się kręci. Obejdziemy się jeszcze w koło. O, widać te z Bukowska. Zaraz wam je pokażę. Widać te z Bukowska!
No, jedziemy do szóstki. Tam widać jeszcze, tak, ten to jest ten wesel w Limanowie. Tam są takie dwa w Sieniawie. O, są już na moim kanale, mam trzy filmiki z nim. A te trzy w Bukowsku to jednak one są w Nowotańcu, nie w Bukowsku. Nowotańcu miejscowi, jakbyście nie widzieli. Nie każdy tutaj mieszka, niektórzy może nie są Polakami. Moi obserwatorzy. Ja nie powiem po innych języków, bo ja się nie znam. Po prostu. Ale zjedź mi tam z tej góry, dobrze? O, rozkręca się, powoli się kręci. O, kręci się! Akurat na tą porę. O, szóstka. Nasza szóstka. Jesteśmy pod szósteczką. Uwaga.
Nie, jaki tam?
Aha. Kuropatwa to ptaszek. Schodki. To klocki czy wiatrak?
Czekaj, czekaj.
Na szczęście tu jest numerek, nie tam gdzie schodki, bo koło schodków razi słońce. O! Kręci się szóstka. Idziemy do szóstki. O, to jest wysoka podstawka. I tam pod tą podstawką musi być dużo betonu. Te wiatraki już stały jak... O, świszczy. Nic się nie stanie. Bo ja znam... Co? Dobra. Szóstka. Się kręci. Ona się uruchamia, tak? Nie będę szedł po schodkach, bo tam jest bez sensu, bo tu jest numerek. Tam jest siódemka. Tak, tamten to jest siódemka, dobrze mówię. Tamten to jest ósemka. Mogę powiedzieć wam. To jest prawda. Tam jest jeszcze jedenastka. Tam za nim. Tam jest chyba dziewiątka albo dziesiątka. Już dokładnie nie wiem. To jest siedemnastka. Nie, nie kopię prądem.
Ale tam tego nie będę dotykał, bo to jest tylko tynk. No, tu ktoś był. Kiedyś. A to rozdzielnica. No, się kręci szóstka nam pięknie. Tak. Jesteśmy u szóstki. Czekaj jeszcze chwilkę. No, do następnego odcinku, na razie, cześć.